Cześć, witam Was cieplutko, mam nadzieję, że Was wszystko w porządku. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek pierwszy z dwóch, nasz vlog z Energylandii. Kiedy zaczęłam edytować dla Was ten odcinek właśnie kilka dni temu, zorientowałam się, że pierwsza część jest trochę słaba. Mam na to dobre wytłumaczenie, które będę próbowała Wam tutaj też się usprawiedliwić troszeczkę. I pomyślałam, że dogram kawałek, aby ten film miał po prostu lepszą wartość, tak? Zaznaczam na samym początku, że cały wyjazd był kompletnie niesponsorowany, za wszystko płaciłam sama i kupiłam bilety nam i chłopcom, znalazłam ofertę, kup jeden, drugi za 50% i one kosztowały nas ponad 1000 zł. Kupiłam bilety na 2 dni i dzisiaj zobaczycie vlog z pierwszego dnia. I tak jak Wam powiedziałam przed sekundą, troszeczkę byłam zestresowana całym wyjazdem, a to z tego względu, że ja panicznie boję się rollercoasterów i wszelkich bardzo szybkich zjazd i kiedyś może się tego nie bałam, ale nigdy nie byłam osobą, która, wiecie, pierwsza się prosiła, żeby wejść na jakieś nie wiadomo tutaj atrakcje i nie ukrywam, że ten wyjazd był dla mnie bardzo stresujący. Będę mówiła troszeczkę Wam dłużej w drugim odcinku, ale pierwszy dzień to może nawet będzie widać na kamerze. Możliwe, że to moje dzieci też poczuły. Ja byłam bardzo zestresowana całym tym wypadem, bo po pierwsze byłam w miejscu, w którym nigdy nie byłam wcześniej, a ja lubię mieć, wiecie, przynajmniej w głowie plan, czego mogę się spodziewać, a tak naprawdę nie wiedziałam o tym miejscu za wiele. Oprócz obejrzenia kilku odcinków na YouTubie też takich osób, załóżmy jak ja, które zrobiły vlogi i na przykład pokazywały też te szalone wszystkie karuzele i rollercoastery, na których ja wiedziałam, że raczej się wybierać nie będę. W każdym razie pomyślałam, że w tym to jest taki właśnie krótki wstęp, zaraz Wam coś jeszcze powiem, ale jeżeli macie jakieś pytania dotyczące wyjazdu, do tego jak na przykład zabrać się w to miejsce, to może ten właśnie film będzie dobrym miejscem, gdzie możecie w komentarzach to właśnie o to mnie zapytać, a ja przy edycji drugiego odcinka, który o wiele bardziej mi się podoba, gdzie już widać, że ja sama byłam bardziej, wiecie, zrelaksowana, wyluzowana, tam po prostu na te pytania Wam odpowiem, jeżeli oczywiście nie udzielę też odpowiedzi w filmie, bo możliwe, że już to zrobiłam. W każdym razie bardzo polecam Wam też wzięcie mapy. My chyba zapłaciliśmy za nią zyle, jeśli się nie mylę, chociaż w niektórych miejscach podobno można ją dostać za free, a to z tego względu, że to miejsce Energylandia jest gigantyczna. To jest coś, czego moim zdaniem nie da się zobaczyć w jeden dzień. Jest to miejsce, które moim zdaniem będzie się sprawdzić dla każdej grupy wiekowej. Jest część dla małych dzieci, jest część dla średnich dzieci, jest część dla młodzieży, dla dorosłych. Każdy znajdzie tam coś dla siebie. I jeżeli załóżmy, byłabym tam, wiecie, z chłopcami, którzy załóżmy mają po 5 lat, no to wtedy wiadomo, nawet na te wielkie rollercoastery i karuzele byśmy się nie wybierali. I rzeczywiście w tamtym wypadku możliwe, że jeden dzień Wam by wystarczył, ale moim zdaniem 2 dni to minimum, tak? I jak zobaczycie teraz mapę tego właśnie miejsca, nie wiem, czy ona w sumie odda ogrom.
tego właśnie całego przedsięwzięcia. I jest podzielona na przeróżne strefy. Pamiętajcie o tym, że trzeba na pewno założyć wygodne buty, bo to jest po prostu podstawa. Nie żadne klapki, bo też klapki się przydadzą na części, bo tutaj też jest nie jeden, nie dwa, ale cztery aquaparki, parki wodne, takie kompleksy z basenami, także trudno mi naprawdę, naprawdę jest opisać, jak wielkie jest to miejsce, ale ku mojemu zdziwieniu wszystko jest w miarę logicznie rozłożone i nie trudno jest znaleźć. Można też ściągnąć sobie aplikację Energylandii, gdzie właśnie możecie zobaczyć na przykład, jak długi jest okres oczekiwania na dane zjeżdżalnie, czy na dane karuzele, czy na dane rollercoastery, bo on będzie się różnił od ich popularności. Co mnie zdziwiło bardzo, to ogrom ludzi, który tam był i szczególnie przy wejściu zobaczycie tłumy, ale później ci ludzie się jakoś tak, wiecie, rozchodzą po tym całym parku i nie było czuć tych tłumów, szczególnie na końcu parku. I właśnie taki mój już pierwszy tip, to polecam Wam zwiedzenie parku właśnie z tej części, czyli nie zaczynajcie z tutaj, gdzie wszyscy się właśnie zaczynają, jak tylko wchodzą. Ja rozumiem Was, bo my też tak zrobiliśmy, jak tylko weszliśmy, to nawet nie mogłam, to się nazywa overwhelmed, że jesteś po prostu taki aż oszołomiony od tego wszystkiego, od muzyki, od właśnie tych różnych atrakcji. I dobrze jest, jeżeli chcecie właśnie jak najlepiej spędzić ten czas, zacząć od końca, gdzie jest mniej ludzi, wtedy powolutku przesuwacie się w te inne rejony, które po prostu albo sprawdźcie, gdzie co będzie dla Was bardziej odpowiednie, tak? Bo możliwe, że moje odczucia nie będą takie same jak Wasze.
Dzień dobry z Krakowa. Jezus, miałam czapkę jeszcze wziąć i zapomniałam. Wzięłam kurtkę, ale nie wiem, czy będzie mi potrzebna. Mamuś, tam jest też przejście. Wstaliśmy skoro świt, niektórzy bardziej chętnie niż niektórzy. Niektórzy mniej niż nikt wie. I biegniemy, słuchajcie, na pociąg, który zabierze nas do Zatoru. Na szczęście mieszkamy bardzo blisko, także nie jest tak źle czasowo, ale wolę być wcześniej, żeby, wiecie, ewentualnie jutro, żebyśmy wiedzieli, ile nam zajmuje dojście i dojście na peron, żeby się nie stresować. Ale właśnie dzisiaj jest dzień. A zobacz, jakie paczkomaty kwiatowe. Nawet nie u nas takie nie ma. <laughs> No, dzisiaj będzie intensywny dzień. Wczoraj też był. Miało być na luzaku, a wyszło, że wróciliśmy do domu tak późno.
Już jesteśmy w pociągu. Jest mnóstwo ludzi. Nam udało się znaleźć miejsce siedzące, niektórzy śpią, ale przyjechaliśmy trochę wcześniej, specjalnie nie, kupiłam bilety już jeszcze jak byłam w Londynie.
I ściągnęłam sobie aplikację Koleo, żeby sprawdzić, wiecie, żeby mieć wszystko w jednym miejscu. I wyobraźcie sobie, że nie było tam napisane, z którego peronu ten pociąg odjeżdża. A na wszystkich informacjach są właśnie bordy, gdzie jeżdżą pociągi, ale nie ma napisane nigdzie konkretnie, na jakich stacjach się zatrzymuje. Nie byłam pewna, nigdy tutaj wcześniej nie byliśmy. W każdym razie jedziemy w kierunku do Oświęcimia. Pozdrawiam Agę, moją koleżankę z pracy, która mieszka w Oświęcimiu, ja czy pochodzi z Oświęcimia. I jedziemy. Zapomniałam czapki, zapomniałam połowy rzeczy, które miałam wziąć, ale troszeczkę właśnie panika. Jest mnóstwo młodych ludzi, takich w wieku nastoletnim, którzy, domyślam się, jadą w jednym celu, <laughs> tak jak my. Trzymam tylko kciuki, że może James znajdzie jakiegoś kolegę sobie, z którym mógłby na tę karuzelę jeździć, bo ja nie za bardzo, wiecie, się nadaję do tego. I będziemy za 40 chyba 5 minut, także nie jest tak strasznie. I niektórzy mają czas, żeby się trochę zregenerować po wczorajszym dniu. Bo nie pokazałam wam, nie podzieliłam się wczoraj, ale Alex poślizgnął się przy tych fontannach i walnął się w głowę i ma tutaj takiego siniaka na czole, także jesteśmy w Nawet ja nie potrafię tego przeczytać. Swoszowice. Uwaga, uwaga, proszę Państwa. Zbliżamy się do stacji docelowej. I'm excited.
I just I just
Słucham? <laughs> Gdzie słucham? Niestety nie udało nam się wejść na kolejkę, no bo zaraz wam pokażę, przed nami jest milion po prostu ludzi. Ale to nic, pan nam powiedział, że to zajmuje dojście 5-7 minut. Domyślam się, że dzisiaj będą kroki, ale tutaj mamy wszędzie pola kukurydzy. Tutaj widzę, że ktoś sobie się... Alex, look, there's sweet corn growing. I know, bigger than ours, much bigger than ours. I w tle już widać te karuzele szalone. To jest chyba Zadra. Nie pamiętam, próbowałam się dowiedzieć o tych nazwach, ale nie do końca mi się udało. I właśnie oglądałam wcześniej filmy też, żeby stwierdzić, która będzie dla mnie ewentualnie taka do jeszcze przeżycia, a która kompletnie spowodują, że zejdę na zawał. Już mamy, widzę, już ludzie zjeżdżali. Boże. Boziulku, sorry. Pierwsza zjeżdżalnia Alka. Woo! Pojazdy, pokazy kaskaderskie. We need to go there, like they doing like a cool tracks. We need to find out what time. Woo! To z tej strony, wiesz, widać cały park po prostu.
Oh, lazy river.
O!
To popryska nas.
Oho, ho.
Oh, that.
O.
Zobacz, ile tutaj tego mamu jest. To jest po prostu jakiś...
No, szaleństwo. This is how you see where we need to go. So we need to go over down there.
Oh, look at that water slide.
Aha, to już my kończymy. To taka, wiesz, sympatyczna... Good luck! James! Alex, what do you think of the park so far? We already did two rides. You had one ride.
I did one right.
Two rides. Two rides. One ride and one slide. And James is doing this thingy.
And I just slapped a bee and he didn't sting me, which I'm happy about.
Czekaliśmy. <laughs> Tam jest Jamie w trzecim rzędzie siedzi. O Boże. <laughs> A, tam jest James, widać. <laughs> Kompletnie nie dla mnie są takie atrakcje. Are you excited?
Really It goes fast.
Oh wow.
Like, really.
Udało nam się wcisnąć, bo tylko dwójkę jesteśmy, a zazwyczaj jest więcej ludzi. I zobaczcie, mamy tutaj karuzelę godną <laughs> parku. Ta część jest trochę, bym powiedziała, starodawna i te niektóre dekoracje nie, jakoś do siebie nie pasują może.
Don't drop it. Keep it in the right. Keep it in here.
Should I keep it here?
So if it falls, it goes in there.
Nie mogłam nagrywać na karuzeli, ale chcę wam powiedzieć, że pomimo tego, że była miniaturowa, mi już trochę serce stanęło. Czekam teraz na Jamesa, bo Alex chce zrobić małe samochodziki i czeka tam w kolejce biedny. Ale zaraz, zaraz się odnajdziemy. Which one you going for? Monza?
Pick someone out.
Nie pokazałam Wam też przejazdów z tych największych atrakcji, a to z tego względu, że nie można mieć oczywiście na nich telefonu i nie wzięłam ze sobą GoPro, aby przymocować tutaj Jamesowi na klatce piersiowej, bo to jest jedyny sposób na to, aby uchwycić te momenty, jeżeli chcecie, w ruchu, ale nie wiem, czy bym chciała niektóre z nich pamiętać, także ten film nie będzie może idealnym rozwiązaniem dla osób, które będą chciały przejechać się z nami na tych karuzelach. Oczywiście tutaj wam część pokazałam, ale na tych ekstremalnych niestety nie mogłam. Bierzemy to. James pojechał na ekstremalną, my się boimy. Water cups.
To jest ta, na którą można wejść z dziećmi i chyba...
It was like a lazy river.
Aha, pani nas zaraz spuści w dół.
But I feel like I'm just gonna fall and like jump.
Aha, hopefully not.
Yes, I'll hold on to this.
O!
Yeah, we're going! Oh no! No, no, don't hit the wall, don't hit the wall! Don't hit the wall! Do not hit the wall!
O!
Oh, I hit the wall!
<laughs> To jest taka spokojna, taka w sam raz dla nas.
Oh, mommy, there's another one right there.
Aha. A James dalej czeka z babcią w kolejce, a my jesteśmy w Atlantis.
Oh, mommy.
Uuu.
There's like a massive tunnel. No sneak peeks.
No sneak peeks.
No.
Fajnie pomyśleli, bo zrobili takie, wiecie, sunshades przed słońcem.
Me about to get splashed.
Oh no. How is it?
Eh?
That was super cool.
The first bit was for, oh.
Yes, it was a bit wobbly. I think we won't get wet towards the end.
There was like a drop. There was a drop. Yeah. Oh, there's waves, there's waves, there's waves.
I don't know if I can.
Yes. This is gonna be fun. Oh! This is the bumpy. Ooh. Ooh. Here's the bigger ones. Ooh.
Jesteśmy teraz w tej części smoka, smoczej. Przyznam, że bardzo mi się podoba wystrój, wszystko jest w miarę spójne. Jest, jak widzicie, mnóstwo ludzi wszędzie, na każdą karuzelę, też w tych miejscach do jedzenia. Rano nie było takich tłumów, a teraz jest dość intensywnie. That one looks good as well. You go high on the balloons and it spins.
Not actually. Not gonna be more
James już jedno ma, teraz wybieramy, wybieramy.
She won't let me walk. She?
Trochę to zajmuje czasu.
Oh, hey.
O proszę, otwiera się lodówka i podjedzie maszyna i wybierze.
Yarr.
Zaraz zobaczymy skąd.
Give me my third one. Yeah.
Right at the end.
Perfect. I felt the frost, like the coldness is perfect.
O. Ma już ma.
Yeah.
Uuu.
Yeah. Be careful. Don't be careful. I said
Drop.
drop it. There we go. Give me my Dippin' Dots.
You got it?
Yeah.
All good? James! Tutaj chodźcie!
Mieliśmy jechać na tej ciufci, ale Alex się trochę przestraszył i dosłownie przed samym wejściem wyszliśmy. I wyjście zajęło nam z 20 minut, nie żartuję, bo byliśmy już, tak jak mówię, bardzo, bardzo blisko. Czekajcie, czy tutaj jest James i babcia? O, jest! Mamo! James, mamo! <laughs> O, proszę bardzo. Oprócz przyjazdu na karuzelach czy rollercoasterach możecie też miejsca, gdzie są przedstawienia różne, są pokazy też kaskaderskie, które potencjalnie nagrałam i zobaczycie je w następnym odcinku, ale też na przykład była pani wróżka, która robiła watę cukrową, która rozchodziła się po prostu w przeciągu kilku sekund i Alex był trochę zawiedziony, bo i pani też chyba prowadząca była zawiedziona, bo dzieci po prostu wchodziły na scenę i wyrywały tę watę dosłownie na strzępy. I jej plan był taki, żeby każde dziecko trochę dostało, ale niestety nie udało się, pomimo tego, że tą watę robiła kilka razy. I rodzice też chyba nie popisali się tutaj za bardzo, bo ona prosiła, aby dzieci zeszły ze sceny, ale nie wszyscy się słuchali tego. Jesteśmy teraz na takich balonikach i chłopcy kręcą. I widać też park. Pogoda jest tak zmienna. W jednej chwili jest zimno, w drugiej chwili jest ciepło.
Jak widzieliście, wzięli mnie na scenę. A teraz idziemy na...
Kurwa, u mnie też, ja też mam tyle roboty, że...
Aha. Chodź. Jedziemy na Komi roller coaster. Widzę, że tutaj firmy kosmetyczne sponsorują niektóre z przejazdów. James, is this the right speed for you?
Push us up against the wall. No, those walls.
Podsumowując dzień pierwszy, to była taka lekcja dla nas, czego się możemy spodziewać po tym miejscu i od razu, chyba to wspominałam we vlogu, bardzo nam się rzuciło to w oczy, zarówno mi, jak i mojej mamie. Ogromna czystość tego miejsca, dostępność toalet na każdym kroku, wygoda nie tylko dla małych rodziców z małymi dziećmi, ale chyba praktycznie dla każdego. Wszędzie są punkty gastronomiczne, chociaż jak my przyszliśmy rano, bo chłopcy nie zdążyli zjeść śniadania i oni chcieli coś tam zjeść rano, to niektóre rzeczy były pozamykane, jeszcze te stoiska z jedzeniem. Kawa była wcześniej otwarta, dlatego my sobie z mamą mogłyśmy kawę wypić w spokoju, a chłopcy chyba zaczęli dzień od frytek, ale już nie pamiętam, w którym miejscu w sumie je kupiliśmy, ale to było jedyne, które było otwarte, bo te wszystkie, gdzie można było kupić pizzę i burgery, one się to otwierały dopiero tak jak gdyby od pory lunchu. No i w sumie wcale się nie dziwię, tak? Chyba się nikt nie spodziewał tego, że ktoś przyjedzie głodny, tak jak moje dzieci. Ale jest też mnóstwo pokus typu slushies, wata cukrowa, popcorn i te inne. Ale spokojnie możecie też wziąć swoje jedzenie, jeżeli chcecie i właśnie, tylko nie wiem, czy wasze dzieci też będą chciały. I oczywiście, żeby nie było tak kolorowo, to muszę wspomnieć, że największą wadą tego miejsca, właśnie oprócz tych tłumów ludzi, są kolejki na większość tych większych atrakcji. Kolejki, których czasami się stoi po 40 minut, czasami godzinę. Tam są informacje mniej więcej też na aplikacji, możecie sobie zobaczyć, jaki jest okres oczekiwania. I niestety zazwyczaj tak właśnie jest. My mieliśmy szczęście, bo na wiele atrakcji pod koniec dnia nam się udało wejść bez większego problemu, bez dłuższego czekania, ale musicie uzbroić się w cierpliwość. I ja tego dnia rozmawiałam też z jedną dziewczyną młodą w kolejce, która mi właśnie poleciła zakup Energy Pass, który kosztuje 200 zł, czyli to jest dodatkowy koszt. I on daje Wam pierwszeństwo wstępu na 13 atrakcji, chyba 12, jeśli się nie mylę w tym momencie, bo jedna z nich była zamknięta. I ja kupiłam Jamesowi ten Energy Pass tego pierwszego dnia, jak już przy wyjściu. I to była jedna z najlepszych decyzji, jaką zrobiłam, bo zaoszczędziła nam po prostu kupę czasu czekania z nim i też frustracji i takiej, wiecie, po prostu marnowania czasu. Uniknęliśmy marnowania czasu i też frustracji Alka, bo on ze względu na wzrost nie mógł jeszcze też na większość tych atrakcji iść, a w sumie Alex by nawet by nie chciał, ale to swoją drogą.
Ale rozumiem też, że koszt takiego właśnie jest dodatkowy i w moim przypadku nie myślałam o tym zbyt długo, bo to był tylko James, ale rozumiem, że jeżeli tutaj mamy rodzinę czteroosobową czy pięcioosobową, to wtedy podwajamy koszt biletu, co jest no już na pewno dużym wydatkiem. Jeżeli dodamy też koszty kawuś, lodów, candy flake, wiecie, waty cukrowej i tych innych dodatków, no to po prostu... Ale to są wakacje i wakacje inaczej się liczy czas i pieniądze. W tym odcinku wydarzyło się jeszcze coś, co było punktem przełomowym w moim odczuwaniu stresu. Mianowicie wybrałam się na jedną z karuzel, która się nazywa Ekipa. Domyślam się, że to ta ekipa z YouTube'a. To nie jest coś specjalnego, bo w tej aplikacji też Wam mówi, co to jest za karuzela, jakie, wiecie, jakie tam prędkości, takie tam inne rzeczy. Nic takiego specjalnego, jedzie do przodu, później do tyłu, cofa, tak? I ona nie jest taka duża. No i to jest ta, tutaj ona jeśli jest ekipa. To jest pierwsza, na którą poszłam i jedna z tych większych, takie. Przełamałam strach. Alex, który siedział obok mnie, ja myślałam, że to nagrałam, bo to był bardzo kluczowy moment, tak jak mówię, ważny dla mnie i dla niego też. Alex, wydaje mi się, że zemdlał na sekundkę, czy stracił po prostu, ale siedziałam obok niego, mi stanęło serce, ale to był ten punkt przełomowy, który po prostu sprawił, że mój ten cały stres i to wszystko, co wiązało się z tą anxiety całą związaną z tym wyjazdem, mi po prostu odeszła. Ja po wyjściu z tej karuzeli trzęsły mi się nogi i ja wiem, ktoś może się ze mnie śmiać teraz, naprawdę. Ja myślałam, że zdobyłam Mount Everest i byłam z siebie tak dumna i przyznam Wam, że tak jak mówię, od tego momentu mogłam iść na inne karuzele i chociaż się bałam cały czas, ja nie mówię o tych wielkich, tylko o takich luzackich, ja żyję i bardzo, ale to bardzo jestem nadal z siebie dumna, że udało mi się je zdobyć. I przeżyłam i to był ten punkt właśnie, tak jak mówię, kulminacyjny całego wyjazdu, gdzie ja przełamałam ten strach i byłam z siebie tak dumna i też pozwoliło mi to się kompletnie później zrelaksować i z przyjemnością korzystać z reszty wyjazdu. Wracamy już pociągiem po przygodach. Mówiłam mamie, że jestem z siebie dumna, że i nie czuję się tak zestresowana, jak czułam się z rana, bo mówiłam wam, że się bardzo bałam, obawiałam się tego wyjazdu, jak to będzie.
Przełamałaś się.
Ale przeżyłam. Mam tutaj tylko właśnie gigantycznego, po prostu rośnie mi cały czas. W każdym razie wracamy pociągiem do domu, będziemy chyba na 9:00, tak mamuś? Po 9:00?
Za dziewiątą będziemy na dworcu, a po 9:00 w domu będziemy.
Nie, po 9:00 będziemy, bo ten wcześniejszy był.
Godzinę jedzie.
Godzinę 15 minut. I jesteśmy na pewno wypełnieni wrażeniami, ale jutro kolejny dzień, <laughs> kolejna przygoda.